Dobrze, dalsza część radyjka Opel Astra H. Co my tu mamy? Mamy wtyczkę radyjka, mamy wtyczkę CB, mamy wtyczkę komunikacji CAN i zasilanie, ta duża wtyczka radia, zasilanie, głośniki i tam inne funkcje jeszcze. Dobrze, odpinamy to sobie to wszystko. O, cyk. O. Trzeba ostrożnie, bo to plastiki, to żeby nie połamać. O, żebym to pokazał ładnie. Odpinamy ciach. Odpinamy sobie następną wtyczkę. O. Nie wiem, ile to widać. O, ciach. I odpinamy sobie tą dużą wtyczkę. O, i radio mamy. O, jeszcze wtyczka mi została. Jeszcze wtyczka CAN. CAN to jest komunikacja w samochodzie. Ona jest z reguły realizowana na przewodzie dwużyłowym w skrętce. I takie funkcje jak komunikacja wyświetlacza z radiem, z nawiewem, ze światłami samochodu, z licznikami, z komputerem. To wszystko jest realizowane po komunikacji CAN. No i to jest ta piękna wtyczka. Dobra, zabieramy sobie radio. I teraz tak. Wyciągamy sobie panel klimatyzacji. O, trzeba go podważyć sobie. O, w ten sposób. Opornie wychodzi, ale to jest normalna sprawa. No.